Kiedy się ma małe dziecko, czasami przychodzi ochota na małe co nieco, a żeby było to zdrowe, to najlepiej zrobić to samemu, więc do dzieła. Jest to też także fajny pomysł na prezent. Bo po co dawać komuś czekoladę, kiedy można dać domowej roboty żelki? A będą fajnie wyglądały, zobaczycie. Nie ma na to gotowego przepisu, robimy go sami. Warto zwrócić uwagę, ja to tak pokażę, że będziemy wsypywać tak, żeby nie trafić w ten środek, bo wody będzie mało, więc żeby się wszystko ładnie wymieszało, to dajemy po krawędziach. Tutaj. Wsypujemy jedną łyżkę żelatyny. Wsypujemy jedną galaretkę, jakąkolwiek. Teraz wybieramy wagę i odważamy 100 gramów wody. To, co najbardziej mi się podoba w Thermomixie, to jest to, że on jednocześnie podgrzewa i miesza. I nie musimy tego robić sami i nie ma obaw, że coś nie wyjdzie, bo to wszystko jest bardzo powtarzalne. Także do dzieła. 3,5 minuty, 100 stopni i tutaj wystarczy na jeden. W międzyczasie pokażę Wam, jakie mam fajne foremki do żelek. To są klocki Lego, kupione na Allegro. Ja myślę, że bardzo łatwo znaleźć. To są zwykłe silikonowe foremki. Robią furorę wśród dzieci i to już jest sprawdzone. Są też inne, różne zwykłe klocki. Mamy jeszcze chwilę czasu, to trzeba posmarować olejem. Dzięki temu łatwiej żelki będą odchodziły potem od tej foremki. To już nam się zrobiło. Teraz przelewamy żelki do foremki. Trzeba pilnować, żeby się nie przelało. Dzieci doskonale wiedzą, że opakowanie ma ogromne znaczenie. Taki woreczek strunowy, kupiony zdaje się, że w Ikei, robi furorę. Jeżeli Wam się podobał film, to subskrybujcie kanał. Zapraszam do komentowania. Powiedzcie, co Wam się nie podobało, a co Wam się podobało. Smacznego!